Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. W tym czasie Maryja wybrała się i poszła z pośpiechem w góry do pewnego miasta w ziemi Judy. Weszła do domu Zachariasza i pozdrowiła Elżbietę. Gdy Elżbieta usłyszała pozdrowienie Maryi, poruszyło się dzieciątko w jej łonie, a Duch Święty napełnił Elżbietę. Wydała ona okrzyk głośny i powiedziała: Błogosławiona jesteś między niewiastami i błogosławiony jest owoc Twojego łona. A skądże mi to, że matka mojego Pana przychodzi do mnie? Oto bowiem skoro głos Twego pozdrowienia zabrzmiał w moich uszach, poruszyło się z radości dzieciątko w moim łonie. Błogosławiona jesteś, któraś uwierzyła, że spełnią się słowa powiedziane jej od Pana. Wtedy rzekła Maryja: Wielbi dusza moja Pana i raduje się duch mój w Bogu, Zbawicielu moim, bo wejrzał na uniżenie swojej służebnicy. Oto bowiem odtąd błogosławić mnie będą wszystkie pokolenia. Gdyż wielkie rzeczy uczynił mi Wszechmocny, a Jego imię jest święte. Jego miłosierdzie z pokolenia na pokolenie nad tymi, którzy się Go boją. Okazał moc swego ramienia, rozproszył pyszniących się zamysłami serc swoich, strącił władców z tronu, a wywyższył pokornych. Głodnych nasycił dobrami, a bogatych z niczym odprawił. Ujął się za swoim sługą Izraelem, pomny na swe miłosierdzie, jak obiecał naszym ojcom, Abrahamowi i jego potomstwu na wieki. Maryja pozostała u Elżbiety około trzech miesięcy. Potem wróciła do domu. Oto słowo Pańskie. Dogmat o wniebowzięciu Najświętszej Marii Panny jest najnowszym dogmatem, chociaż ta prawda o zaśnięciu Matki Bożej, do, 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 o tym, że została wzięta do nieba jakby od pierwszych wieków gdzieś wśród chrześcijan była przeżywana przede wszystkim w liturgii na wschodzie od piątego, szóstego wieku. Ale jak mówię, jest to najnowszy dogmat, ale tak sobie myślę, to jest moje myślenie, że już sama nazwa trochę myszką trąci. Bo w niebo wzięcie, to znaczy co? Wziąć. Wziąć to można rzecz.
Natomiast tu chodzi o relacje, więc nazwałbym tą uroczystość w niebo przyjmowanie. Niebo przyjmowanie, bo niebo jest przyjmowaniem. Niebo to są relacje Trójcy Świętej. Jeżeli dzisiaj mówimy o tym, że Maryja została przyjęta do nieba, to dlatego, że osoby Trójcy Świętej się nawzajem przyjmują. Że niebo to nie jest jakaś rzeczywistość pozarelacyjna. To jest rzeczywistość, która wynika ze spotkania z osób, otwarcia się osób, otwarcia się w różnorodności na siebie nawzajem. I z tego przyjmowania dokonało się wcielenie, gdzie Bóg pozwolił się przyjąć też przez człowieka. Jeżeli dzisiaj przeżywamy tą uroczystość, to jest w niej coś też takiego ludzkiego. Maryja przecież przyjęła Jezusa, przyjęła Go w całej rozciągłości, całkowicie. Przyjęła Go jako Boga, jako Słowo Boga, ale przyjęła Go także jako swoje dziecko. Karmiła, nosiła pod łonem, była z Nim do końca, aż przy śmierci, więc trudno, żeby nie była pierwszą, która uczestniczy w wypełnieniu modlitwy Jezusa, który modlił się do Ojca. Ojcze, chcę, aby także ci, których mi dałeś, byli ze mną tam, gdzie ja jestem, aby widzieli moją chwałę. I w niebo przyjmowanie Maryi jest właśnie konsekwencją tego wszystkiego, co dzieje się w Bogu, tego, kim Bóg jest i co się wydarza przez Jego wejście w naszą historię. Że wchodzenie w Jego historię to jest zawsze historia przyjmowania. To nie jest historia wykluczania, to nie jest historia wyłączania, to nie jest historia zamykania się, ale to jest historia włączania, włączania drugiego człowieka, przyjmowania. Papież Benedykt szesnasty, Józef Ratzinger pisał, że piekłem jest chcieć być tylko sobą. Do czego się dochodzi, gdy człowiek zamyka się wyłącznie w sobie samym. Na odwrót, istotą tego, co jest w górze, a co nazwaliśmy niebem, jest to, że można je tylko otrzymać, tak jak piekło tylko samemu można sobie dać. Niebo z istoty swej jest czymś, czego sami nie uczyniliśmy, ni uczynić nie możemy. Niebo nie jako spełnienie miłości zawsze może być człowiekowi tylko darowane. No właśnie tam, gdzie są relacje, tam jest obdarowanie i w tym obdarowaniu następuje przyjmowanie. To przyjmowanie też jest bardzo konkretne i to dzisiaj widzimy w tej dzisiejszej Ewangelii. Nieprzypadkowo dzisiaj czytamy Ewangelię o nawiedzeniu świętej Elżbiety.
Maryja, yy, która przyjmuje Chrystusa, od razu rozumie, co to znaczy to przyjmowanie, że przyjmowanie to znaczy także przyjąć innych. I idzie na trzy miesiące, a mogłaby przecież jakby skupić się na sobie i skupić się na tym, że no jej stan błogosławiony jest szczególny, bo ona nie nosi pod łonem tylko człowieka, ale jeszcze Boga. Więc potrzeba by było, żeby inni się nią zatroszczyli. A ona idzie, żeby przyjmować. Przyjmuje Elżbietę, która jest w potrzebie, która potrzebuje, potrzebuje Maryi. I widzimy, że to niebo się już dokonuje na ziemi. Krzysztof Kamil Baczyński w, w swoim wierszu Modlitwa do Bogurodzicy pisze: która ziemi się uczyłaś przy Bogu, w której ziemia jak niebo się stało. W której ziemia jak niebo się stało. O to chodzi. To nie chodzi o, o to, żebyśmy byli odle- odleceni, żebyśmy odlecieli, przeżywając tą prawdę o wniebowzięciu. Niebo doświadczymy i przeżyjemy go bardzo namacalnie, jeśli też namacalnie przeżyjemy to swoje tu i teraz. Jeżeli rzeczywiście będziemy trzeźwo stąpać po ziemi i będziemy, jak się to mówi <clears throat> przenośni, to też jest w którymś wierszy, wierszu Baczyńskiego, nieba ci uchylę. Tak mówimy nieraz, ktoś mówi do kogoś, nieba ci uchylę. A czy nieba uchylić, to znaczy uczynić, żeby ta ziemia była bardziej łaskawa, żeby to życie tutaj między nami było bardziej znośne. Żeby było bardziej znośne. Trudno tą dzisiaj uroczystość zredukować do takiego taniego sentymentalizmu, chociaż chwile sentymentalne też są ważne, ale trudno, żeby zredukować tylko do pobłogosławienia kwiatków, pobłogosławienia wszystkich ziół i tak dalej, i tak dalej. Ale chodzi o to, żebyśmy, <clears throat> jak Baczyński w tym samym wierszu Modlitwa do Bogurodzicy pisze, żebyśmy zaczęli walczyć miłością. W ten sposób otwieramy niebo. Maria rozumie, że przyjąć słowo Boga oznacza także, także przyjmować innych. I widzimy, że to przyjmowanie, przyjmowanie, na to przyjmowanie szczególnie są otwarci ci, którzy z natury są potrzebujący, anawim Pana, ci wszyscy ubodzy, głodni, pokorni, o których Maryja śpiewa w hymnie. To jest coś naturalnego, że w nich jest taka potrzeba przyjmowania. I myślę, że, że niebo otwiera się przed tymi, którzy rzeczywiście sami się nie mogą nakarmić, którzy, którzy wiedzą, że, że ubóstwo, którego doświadczają, jest jakoś ich zamykające, że potrzebują otwarcia. Że niebo nie jest zasługą dla tych, którzy sobie zasłużyli. I niestety ta kolekta, czyli ta modlitwa na początku Eucharystii jest trochę myląca, żebyśmy sobie zasłużyli na niebo. Na niebo się nie da zasłużyć. Na niebo się nie da zasłużyć, jakbyśmy nie wiadomo jakie czyny spełnili w tym życiu. To jest dar łaski. Ale tym, co najbardziej otwiera, to jest właśnie ta, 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 ta otwartość na, na, na to, że sam jestem przyjęty. Że to bardziej w tej tajemnicy, w tym, w tym dogmacie wniebowzięcia chodzi o to, żeby pozwolić Bogu się przyjmować, a nie to, że ja muszę zasłużyć. Wtedy Bóg może się zastanowi w swojej łaskawości, może skruszyć swoje boskie, twarde serce, w przeciwieństwie do naszych ludzkich, bo my przecież mamy takie otwarte serca i otwarte umysły, że aż och, ich ach. Tylko że naprawdę Bóg ma serce i umysł otwarty. I bardziej chce nas, chce nas przekonać, żebyśmy uwierzyli, że On jest przyjmowaniem. I że, żebyśmy się na to przyjmowanie otworzyli, żebyśmy sami sobie pozwolili się przyjąć i żebyśmy potrafili także przyjmować innych. Trudno mi w tej uroczystości dzisiaj też nie abstrahować. Pewne rzeczy znowu wracają, żyjemy wojną na Ukrainie, żyjemy tym, co jest w Polsce, ale znowu dzięki naszym ukochanym politykom możemy żyć różnym trudnym tematom i temat, który ciągle nie jest zamknięty. Czytam teraz reportaż, książkę, reportaż Mikołaja Grynberga Jezus umarł w Polsce. Ten tytuł jest bardzo symboliczny, ale on też jest dosłowny. Na granicy polsko-białoruskiej umarł Jezus, czyli Issa, chrześcijanin z Syrii. Issa to jest Jezus. Umarł wśród około pięćdziesięciu osób, które umarły dotąd, a trzysta osób zaginęło na, po stronie polskiej granicy. Po polskiej stronie granicy zaginęło trzysta uchodźców, kobiet, dzieci, także kobiet w ciąży, kobiet, które wypychane są na drugą stronę, które wiemy, co ja tutaj nie będę wchodził w temat polityki i cynicznej polityki po jednej i po drugiej stronie, gdzie gubią się ci konkretni ludzie, też przemytu, który ma miejsce. Okazuje się na przykład, że kibice w Polsce z różnych miejsc, na co dzień wrogowie, zebrali się w gang przemytniczy, żeby zarabiać na przemycaniu uchodźców z granicy polsko-białoruskiej. Wiele cynizmu tam jest, ale też jest wiele, wiele różnej biedy, gdzie, gdzie kobiety przez pushbacki wysyłane na tamtą stronę są gwałcone.
przez Białorusinów, przez służby tamtejsze. I trudno mi jakoś je zaabstrahować, więc od, od tego, kiedy myślę o wniebo przyjmowaniu, o wniebowzięciu. Bo co to znaczy przyjąć niebo i być przyjętym przez Boga, jeśli my byśmy nie, nie, nie próbowali przyjmować siebie nawzajem i drugiego człowieka. I w tej dyskusji cynicznej, do której jesteśmy też zmuszeni, powiem to wprost, że to jest cynizm i to jest pogarda dla człowieka i pogarda dla obywateli, żeby grać tą kartą imigrantów i uchodźców. I o tym przypomniał niedawno, przed kilkunastoma dniami episkopat w komunikacie i go przeczytam na koniec. Od dłuższego czasu jesteśmy świadkami wzmożonej obecności tematyki migracyjnej w debacie publicznej. Apelujemy do jej uczestników, polityków, publicystów, mediów o rzetelne, odpowiedzialne, zgodne z faktami i wolne od ideologii prezentowanie sytuacji uchodźców i migrantów w Polsce i Unii Europejskiej. Stanowczo przestrzegamy przed ich instrumentalnym wykorzystywaniem do rozgrywek politycznych oraz kształtowaniem postaw ksenofobicznych. Takie działania są nie do pogodzenia z chrześcijańskim nauczaniem. Tworzone antyuchodźce, antyuchodźcze czy antyimigracyjne narracje nie tylko kształtują postawy społeczne, ale również mają wpływ na życie konkretnych osób. Są one także niszczące dla prób odpowiedzialnego, wspólnego poszukiwania adekwatnych reakcji oraz od, odzierają uchodźcę i migranta z ludzkiej godności. Żebyśmy mogli naprawdę przeżywać prawdę o tym, że możemy być przyjmowani do nieba, to musimy ciągle uczyć się tego, żeby przyjmować się na ziemi. I oczywiście w tych najprostszych naszych na co dzień relacjach, ale także w tych wszystkich rzecz, w tych wszystkich trudnych sytuacjach, przed, przed którymi nieraz wygodniej jest zamknąć oczy, nie słyszeć, nie widzieć.